Jedno w tej parownicy jest słabe. Nie ma w niej przycisku uwalniającego wyrzut pary wodnej, przez co trzeba wyłączać całe urządzenie. I tutaj Ci zaskoczę, ale maszynka posiada regulator ciśnienia oraz sześć różnych poziomów wyrzutu pary wodnej, dzięki czemu możemy ustawić taką moc, która nas tak naprawdę interesuje. Dla tych, którzy nie wiedzą, to jest odkurzacz parowy, który pod wpływem wysokiej temperatury usunie każde zabrudzenie, stary i zasnięty tusz, zacieki, zabijając przy tym bakterie. Naprawdę można mówić wiele, ale jak jest dobry sprzęt, to on sam się obroni. Zresztą spójrzcie tylko na efekt końcowy, bo dla mnie to jest jakaś petarda. I teraz Was zaskoczę, ale do tego typu zabrudzeń, jak pokazałem, kuchnia i łazienka, maszynka wcale nie potrzebuje żadnych płynów oraz detergentów, tylko wlewamy dosłownie kilka kropelek wody i to już w zupełności wystarczy, żeby zrobić taki porządek. Jak za taką funkcjonalność? Cena tego produktu jest naprawdę śmiesznie niska, zwłaszcza że w tej chwili trwa na to mega jesienna promocja. Jakbyście byli ciekawi, co to za model i gdzie można go dostać, napiszcie pod spodem, podrzucę Wam linka do oficjalnego sklepu.